Muzeum Zamkowe w Sandomierzu przedstawiło swoje plany na nadchodzące miesiące. Najważniejszym elementem oferty placówki są wystawy czasowe. W tym roku mieszkańcy oraz turyści będą mogli obejrzeć dwie duże wystawy czasowe. Jaka tematyka zostanie poruszona i kiedy ekspozycje zostaną zaprezentowane w Zamku Królewskim? Pierwsza wystawa czasowa będzie prezentacją dorobku artystycznego Zbigniewa Warpechowskiego. Tytuł wystawy to Zbywar Mistrz Warpechowski. To jeden ze współtwórców sztuki performance. Artysta o renomie zarówno w kraju, jak i na arenie międzynarodowej. Ważnym akcentem jest to, że 86-letni artysta od wielu lat mieszka i tworzy w Sandomierzu.
Dla nas to też jest wyzwanie pod tym względem, że jest to pierwsza taka wystawa od czasu, kiedy staliśmy się instytucją współprowadzoną przez ministra kultury oraz marszałka województwa świętokrzyskiego. Pierwszą wystawą poświęconą sztuce współczesnej. My dotąd jednak skupialiśmy się na dziedzictwie tych wieków poprzednich. Państwo pamiętają Ossoliński, Skotniccy, już nie mówiąc o wystawach archeologicznych. To są dość odległe epoki. W tym przypadku mówimy o sztuce ostatnich kilkudziesięciu lat w przypadku artysty, który wciąż żyje. Więc jest to też od takiej strony organizacyjnej niezwykle ciekawe przedsięwzięcie i dla nas doświadczenie.
Z ramienia Muzeum Zamkowego kuratorem wystawy będzie Kinga Kędziora. Ekspozycja będzie prezentowana w Zamku Królewskim od 6 czerwca do 30 września. Wśród około 85 prezentowanych obiektów będą m.in. obrazy, nagrania, fotografie i szkice. Dodatkowo wystawie będzie towarzyszył katalog wydany w języku polskim i angielskim.
Na wystawie będą prezentowane prace pochodzące głównie z kolekcji artysty, natomiast ze zbiorów Zbigniewa Warpechowskiego, natomiast będą to także obiekty nagrania, materiały archiwalne, fotografie czy szkice wypożyczone z kilkunastu instytucji z całej Polski. Głównym założeniem tej ekspozycji jest przybliżenie postaci Zbigniewa Warpechowskiego w Sandomierzu, w miejscu, gdzie zdecydował się spędzić ponad połowę swojego życia. Drugą współkuratorką tej wystawy jest Anna Jeznach, historyczka sztuki, która obecnie pracuje w Irish Museum of Modern Art w Dublinie. Taką naszą ideą, naszą, mówię w imieniu swoim i pani Anny Jeznach, jest ukazanie Zbigniewa Warpechowskiego nie tylko jako performera, ale także jako filozofa, jako teoretyka sztuki, jako malarza, ale także jako poety.
Na początku listopada otwarta zostanie ekspozycja zatytułowana Mit mebli kolbuszowskich. Pracę nad przygotowaniem tej ekspozycji rozpoczęto w lutym 2024 roku. Ta wystawa będzie czynna od 7 listopada do 8 marca 2026 roku.
To będzie wystawa poświęcona fenomenowi z dziejów rzemiosła artystycznego, polskiego rzemiosła artystycznego, głównie z przełomu XVIII i XIX wieku, mianowicie specyficznemu typowi mebli, które były charakterystyczne dla rezydencji ziemiańskich, też arystokratycznych w tamtym czasie i one były niezwykle popularne w tej epoce schyłkowej panowania Stanisława Augusta i później w pierwszych dekadach po rozbiorach, a które ściśle wiążą się z historyczną ziemią sandomierską, ponieważ tym surowcem do wykonywania tych mebli, które zdobią obecnie najważniejsze instytucje rezydencjonalne w Polsce, Wawel, Zamek w Warszawie, Łazienki, Łańcut, to są te miejsca, gdzie te meble są prezentowane. Surowcem do wykonywania tych mebli było drewno z Puszczy Sandomierskiej.
Wystawa poza ciekawym tematem jest ważna także dlatego, że łączy dwa województwa i ukazuje dobrą współpracę Muzeum Zamkowego z podkarpackimi instytucjami kultury. W tym wypadku współorganizatorem ekspozycji będzie Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej, a zaprezentowanych zostanie ponad 40 eksponatów. Kuratorem wystawy z ramienia Muzeum Zamkowego w Sandomierzu będzie Renata Grzebuła.
Oprócz mebli planujemy również aranżację warsztatu stolarskiego. Eksponaty na ten cel zostaną wypożyczone głównie z Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej, ale także z naszego działu etnografii. Oprócz mebli, oprócz warsztatu stolarskiego planujemy też poruszyć właśnie kwestię dotyczącą Puszczy Sandomierskiej, ale też technologii drzewa i technologii wytwarzania mebli. Celem wystawy jest prezentacja głównie mebli wiązanych z warsztatem kolbuszowskim, które były wytwarzane głównie w XVIII, ale też na początku, w pierwszej połowie XIX wieku, choć tak naprawdę warsztaty kolbuszowskie działały jeszcze na początku XX wieku. Są znane meble z tego okresu. Tak naprawdę o pochodzeniu sprzętów z Kolbuszowej nie ma źródłowych potwierdzeń czy archiwalnego potwierdzenia tego faktu. Raczej jest to sądzone na podstawie cech konstrukcyjnych i zdobniczych, stąd też nazwa wystawy Mit mebli kolbuszowskich ma skłonić badaczy czy historyków sztuki, historyków do takiego zgłębienia tego tematu.